Hej, cześć, jestem Rex player i w tym odcinku zagramy sobie Fortnite. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. <clears throat> To tak, tutaj mam kroki. Jak coś, to tutaj tylko pokazuję kille wszystkie moje z tego sezonu. <clears throat> No i pierwszy kill, łatwo, łatwo, S, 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 <laughs> znaczy co? O, kolejni tutaj nadchodzą. Tutaj pokazuję tylko kille i moje śmierci, więc... Śmierć, tak, moją śmierć. Więc nie będę pokazywać, znaczy nie pokazuję tutaj w sensie w odcinku jak kogoś tam, nie wiem, jak zdobyłam bronię, o, na przykład. Tylko jak morduję ludzi albo NPC-ów. Albo jak umieram. No to tak od razu na wstępie to powiem. Wolałem powiedzieć. No to kolejny kill. Tutaj coś mi się zacięło. Nie pytajcie. Serio mi się tak zacięło? O, dobra. O, tutaj zamurował się cwaniak, ale zapomniał o tej dziurce XL. <laughs> Ach, subskrypcję tutaj pokazuję. Nie pytajcie, czemu się to powtórzyło, ok? Strzelam, pyk, pyk, pyk. No i prosto, łatwo. <laughs> Tutaj idziemy sobie. O, auto. Nie, czym się zepsuło snajperkę, nie pytajcie. Myśliwiec. No i tutaj moment już jak jest ten myśliwiec. Jak coś, ten miecz świetlny to nie jest od Jedi, więc... Znaczy od Sithów. Tylko zdobyłem go od gracza. Dobra, idziemy. Idzie. No, chodź tu. Uciekł mi. O kurczę. Co, on go chroni? Tu widzę myśliwiec jest, o kurczę. No ale mordujemy go. Krzaki tutaj postawię. Próbujemy go zastrzelić. O kurczę. Ktoś tu idzie, uciekamy. A, dobra, to jest szturmowiec. A.
Nie wiem. Mam dużo tutaj kroków. A! O, tutaj ten szturmowiec. Nie wiem, nie widzę go. O, kurczę, skąd? Gdzie on był? Dobra. Znowu próba tutaj. Uciekamy. Strzelam do tego szturmowca. Może przeszkadza mi? Nie chcę zginąć od NPC-ta. Dobra, nie zginąłem. Mam leczenie. Dobrze. Nie! <laughs> Kolejna próba. Podejście tam. Czwarte. Z czego? Kurczę. No nie. 53. miejsce. Dobra. Tym razem przyszliśmy wentylacją. Odleci? Wciąż tu jest. Dobra. Z shotgunem go. Heada. Dobra, uff. Udało się. O, mam leczenie. Dobra. Tu jest szturmowiec. Nie widziałem, żeby był ktoś za mną. Dobra, heady im strzelamy. Nie załapię się. Bum. Dobra, jeden już leży. O, drugi idzie pomagać. <laughs> Leży. O, kapitan Phasma idzie pomagać. O, ma więcej HP. O, sorry, tutaj znowu coś mnie cofnęło, nie wiem. Coś się coś zepsuło. Ale znowu kapitan Phasma i zobaczcie. Tutaj. Bum. Rzucę we mnie granatem. No i git. O kurczę, od tyłu! No nie no, tak każdy potrafi. No nie! Szybko. A! Nie, źle zabudowałem! Ech, chciałem mu strzelić heada. Był zbyt szybki. O nie, tutaj. Dobra, strzelamy, strzelamy. Ała! Jak on szybko bije! Co? Nie, uciekamy. No nie no. Jeszcze miał najlepszą broń. Dobra, znowu próba. Ech. Tu jest szturmowiec. Mamy ten granaty. Dobra, masz. Leci. Nie. Uciekł skubany. Dobra. Ech. Kurczę, gracz. Nie, nie. No i tam zginąłem jak coś. Nie pokazało tego.
Dobra, mamy pistolet. Heada. Tu jest, że ktoś już walczy tutaj. Dobra. Tam słyszę już granaty. Walczy ktoś z kapitanem Phasmą. A, XD? <laughs> On se nawala w stół, jak on ma jakiś wykrzyknik. Jest zły, że przegrał Fortnite'a. <laughs> Tak, wali w komputer, bo przegrał Fortnite'a. <laughs> Tutaj słychać, jak się nawalają. Dobra. Przechodzimy tędy. Jak tajny agent ninja. Dobra, tu jest skała. Tutaj nikogo nie widzę. Nie widzę. O! Idzie. Dobra. Jeden już leży. Dobijamy go. Leży, dobijamy. Kapitan Phasma. O kurczę, granat. Co jest? Poleciała. O, tu jak coś pokazał. No, Phasma akurat. A nie. O kurczę, zaspoilerowałem. Znaczy, <coughs> chrypka mnie dopadła. <coughs> Lekka wtopa. Znaczy, to oczywiście tak to miało być. Kurczę, gracz. Budujemy się. Nie! Skąd on był? Dobra, headshot, headshot, boom, shotgunik. Pum, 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 pum. Dobra. Okej. Dobra, mamy tutaj złoto, materiały. Okej, jesteśmy teraz w takiej fabryce prądu czy coś takiego. I mam tutaj znowu kroki. Mam tutaj, widzicie, legendarną broń. Czy mityczną, tam już sam nie pamiętam. Shotgun, pyk, XD. On zabudował tylko dwie ściany. Dobra, idziemy autem. Jak ktoś wciąż żyje i mam te same bronie. Nie zginąłem tym razem. Mam miecz świetny. Tu jak widzicie zdobyłem moc i mogę... No, widzicie? Poraziłem go prądem. Dobra, spróbujemy zniszczyć auto. Żeby eksplodowało, wiecie. A w sumie... Czy on w ogóle tam idzie? Ja nie mogę. Kolego.
Jesteś tam? <laughs> Bez sensu trochę. No i auto jest zniszczone. Dobra, migniemy. Płyniemy, czy nie wiem, jak to. Robimy uniki. A, widzicie, ktoś tutaj jest, ktoś tutaj jest. Popatrzcie. <laughs> Serio. On myślał, że się dobuduje. Ha! Zginął. Tutaj lekka ścinka. I idziemy. Pędzimy. I mamy tę samą broń od iluś tam killi. Kurczę. Nic się nie zmieniło. Aha! Ej, chłopcy zginął na serio? Tak po prostu? <laughs> No to jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, a ja może zagram więcej Fortnite'a. Pa, pa.